Witam po długiej przerwie. <clears throat> To tak, na początek chciałbym tutaj wspomnieć o jakichś tam planach, które prawdopodobnie zajdą w tym roku. To jest taki pomieszczenie, taki pierdzielnik, jak to w każdym gospodarstwie bywa. Tutaj pomieszczenie, gdzie tu wszystko się wpiżdża, jak widać i konewki, traktorek do koszenia trawy, jakieś stoliki, jakieś tam nasiona, czy tam karma dla kur, części tam do klasa są. Poda wymiar tego budynku, tego pomieszczenia w, najwyżej w opisie. Ale o co chodzi? Chciałbym to przekształcić, to pomieszczenie pod bydło opasowe. Tutaj mam, no nie widać przez pierdzielnik, tu jest żłób taki, on jest od ziemi około pół metra. Pół metra jest wysoki ścianka, a w głębi jest tam z dwadzieścia centymetrów. Żłób cały. No i tu jest stanowisko na siedem bydlaków. Tu ogólnie to tam miał kiedyś dwanaście, bo tutaj zawsze była ta przegroda. To była potem pod świnie zrobiona i tam były z tej strony dwa, tam trzy. Jakiś zwierzak jak miał krowy mleczne. No i na sam początek bym chciał właśnie tu to uprzątnąć, powypiżdżać co, co niepotrzebne, przerobić pod, pod właśnie pod bydlaki i jak interes będzie się opłacał, to dalej tu przerabiać. Od tam, gdzie pies leży, tutaj z półtorej metra, tak jak no to, to, to taka kanapa psia jest, właśnie taki ala korytarz paszowy, żeby był. Poszerzyć drzwi na dwa i pół metra. O ten prawy, prawy słupek zostaje, było przesunięte w lewą stronę, naszą od naszej lewej. Tu krata gdzieś paszowa, bo tu mam fajnie, bo nie widać. O, bo tu jest ze stropu jest dziura i można słomę czy siano zrzucać spo-, spokojnie. Trochę się cykałem, zanim to ten film mój nagram, ale nie ma co się wstydzić, każdy ma jakiś pierdzielnik w domu, w gospodarstwie. No i wstydzi się ten, co, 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 co tam mógłby mieć czego, coś, co ludzie nie powinni zobaczyć. Ale ten, no właśnie tak chciałem to zrobić na sam początek, żeby zanim się interes zacznie opłacać bez kosztu, bo najpierw właśnie chciałem tu przerabiać, to koszty z pięć tysięcy albo sześć by wyniosły całe. Ale żona i tata ostudzili mnie, mówi najpierw spokojnie, lekka przeróbka, taka szybka, podklejenie tutaj, podklejenie, wymiana okien, bo tutaj dwa i tu jedno.
To tam wiadomo, wybie-, wybielenie tego, to remont nie będzie kosztowny aż tyle. A karmę mam, bo i siano jest dwuletnie. No tam niedużo już pewnie będzie jego do użytku, ale jest. Seradela, siano kiszonka z trawy dwa tysiące dwunastego, dwudziestego roku. Także można pomału coś myśleć, już coraz bliżej jest. Także mam na ten rok też płody są bardziej pod karmę, przygo-, będą przygotowane. Ale to kiedy indziej. E, bo tak, tu mam bardzo, bardzo duże pomieszczenia u góry, to jest tyle co na dole jest, to jest, będzie tego na pewno sto metrów kwadratowych tam u góry. To tam bym sobie gromadził, tu na tej części, co teraz jesteśmy, e, mam zazwyczaj no siano, po tamtej drugiej było pewnie słoma. Czekajcie, inaczej tu jest chyba. Tu jest, nie, tu jest gdzieś przegroda. Tu jak to jest, to jest przegroda chyba. No tam jest kawał miejsca, kawał magazynu, tam jest u góry. Wysoko można układać słomę w kostkach i siano. Bo siano będę chciał i słomę w kostki, tutaj nie mam problemu, bo sąsiad zawsze sieje owies, owies, owsa ma ze trzy cztery hektary, to, to nie będzie problemu, nawet jakbym ja coś innego wymyślił sobie. I tutaj fajnie, bo wchodzę no, po drabinie do góry, zrzucam ile potrzeba, schodzę i daję. Siano kiszonkę no ciągnikiem bym podwoził. Tu pewnie trzeba wybić dziurę troszkę większą, żeby bela weszła, bo tu jest sto dwa, sto piętnaście. Nie wejdzie belka. Chyba żeby ją trochę obkręcić na betonie i ją potem wstawić, ale to wyjdzie. I co? Tu jakiś magazynek na śrutę, nie na śrutę. Mam śrutownik przecież. Pomiażdżyć nasiona. By trzeba kukurydzę w ziarna kupywać na pewno. Także jest jakaś alternatywa. To ten pomieszczenie podam wymiar i obok jest jeszcze tam, tylko no nie ma, jest gorsze światło, to nie pójdę tam pokazać. Ale to mówię, w przyszłości jest gdzieś się jakoś w miarę pomału rozbujać. Nie trzeba nic stawiać, ani tam budować szałasów na polu, żeby coś chodziło, bo nie jestem za uwięziowym wypasa-, wypasem. Bo tutaj to by było na łańcuchach, czy na jakichś tam pasach uwięziowych tutaj przy żłobie zwierzaki, tak sobie planuję. To nawet bym zaczął od, nie wiem, H F-a jakiś, co by tam było, jakieś mieszańce, co by tam się trafiło, jak nieduże, no ale ja się nie boję się na mlekopanie wychowywać. Może to jest zgubne, zgubne dla mnie, maluchy brać takie. Nie wiem, zobaczymy. Ryzyk fizyk, chcę zacząć od, od malutkich, od mlekopanów, żeby nawet poić, nie boję się. Na razie. Nie boję się. Ale mówię, jest, trzeba zacząć. Tu jest Nie wiem, czy nie dziewięćdziesiąt metrów ogólnie. dziewięćdziesiąt metrów tam jest chyba sto, bo tutaj ten przedsionek, który jest, to ona odbiera chyba z pięć metrów. Także jest, jest jakoś się rozstawić. No, pomyślcie, no tutaj byłaby klatka paszowa, by zostało z siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych, to kilka bydlaków można utrzymać. Abym docelowo chciał też kiedyś mieć jał, swoje jałówki, żeby bez kupywania z zewnątrz insemina-, na inseminacji, bo taka realna, realne jakieś tam plany, które pomału się realizują, są ku temu, bo przy małych ilościach pięć do dziesięciu chyba nie opłaca się mieć swojego buchaja. Ale dobra, to, to, to za daleko wybiegam w, do przodu. No, taka mała prezentacja i co, jakieś podpowiedzi mniej więcej, mówię. Tu małym kosztem chcę, chcę na razie zacząć, bo nakosztować się może być ciężko później. A nie daj Boże, nie powiedzie się albo coś, bo teoria, teoria to przeczytam sobie, a praktyki no nie mam niestety. A jest teraz inne metody są chowu, inne w ogóle. No, cała technologia, technologia utrzymywania jest inna, a ojciec ma no tu taką trochę starszą i są zgrzyty trochę, ale też trzeba się słuchać, bo ma na pewno wiedzę. Jest od czego zacząć, mam kogo się w razie czego poradzić. A filmów na ten temat też jest sporo, tylko prze-, przecedzić, kto mówi <laughs> prawdę, kto koloryzuje. No dobra, to myślę, w tym filmie będzie wszystko. Jakieś tam pewno będzie gadanie weekendowe, bo teraz już idę do roboty. Dzisiaj jest dziesiąta niedziela, tak mnie jednak coś natknęło. Od jedenastego już do roboty i weekendowo coś tam, może coś tam będę kombinował jeszcze, żeby pleść. Może coś się ruszy. Dobra, to na razie.